Zobacz, tu po prawej jest tablica, widzisz? Tylko jeden jest na wprost. Jest to ten lewy, więc lusterko, kierunek, no i zjeżdżamy. Zjeżdżaj delikatnie.
Poznajcie Pawła, w ekipie Bociana od ponad dwóch lat. Wyszkolił ponad dwustu kursantów. Zawodowo instruktor nauki jazdy kategorii B. Zainteresowania to motoryzacja, kolarstwo i gastronomia. Cechy dominujące to cierpliwość, wyrozumiałość, spokój i determinacja. Tym razem Paweł ma odpowiedzialne zadanie. Jego nowa kursantka przyjechała do Łomży na jazdy doszkalające i egzamin.
Mamy Suwałki Białystok i to jest trzeci, trzeci zjazd, bo zobacz, tutaj masz na tablicy wszystkie zjazdy pokazane, dobra? I ustępujemy wszystkim z lewej strony. Bez kierunku wjeżdżamy, upewniamy się, no i gazu. Pierwszy już był tutaj, zobacz. Drugi jest na centrum, tam właśnie pod hotel Gromada. A trzeci jest tam, gdzie wszyscy jadą, tam na wprost.
Czyli ten.
Tak, i jeszcze nie możesz dać kierunkowskazu, bo musisz poprzedni zjazd przejechać.
Jeszcze idą piesi.
Tak, więc zatrzymujemy się. Daj kierunek, możemy dać kierunek i ruszamy.
Tak, już i powolutku.
I zobacz, tak. O tak. Dobra, dobra, on się wyłączy już ten kierunek. O tak, po to tą kopertę namalowali, żeby przepuścić pieszych i nie zastawiać wjazdu na rondo z prawej strony.
Tak, żeby była widoczność pewnie, tak?
Tak. Nie, żeby oni mogli wjechać, tak jak my wjeżdżaliśmy.
To początek przygody naszej kursantki z poznawaniem Łomży. Zostańcie z nami, a z pewnością dowiecie się, jak przygotować się i zdać egzamin na prawo jazdy.
I dojeżdżamy do wierzchołka, tam powinna być taka ciągła linia, przed którą należy się zatrzymać. Jeszcze troszeczkę do przodu. O, i tutaj stop. Stoimy, dwie osie muszą być na wzniesieniu.
Cześć, jestem Kaja, przyjechałam z Torunia. Postanowiłam zdawać prawo jazdy w Łomży, ponieważ miałam problem w Toruniu. Zdawałam je <laughs> trzykrotnie. Tutaj jest lepsza dostępność terminów oraz szybszy okres zdawania. Mój tata tutaj zdawał i jest jak najbardziej zadowolony.
Kaja, na dobry początek górka. Zobaczymy, jak sobie poradzisz przed pojechaniem w miasto.
I teraz tak, silnik nie może nam zgasnąć, auto nie może cofnąć się więcej jak zero przecinek dwa metra. Tak, masz wciśnięte, wciśnij sobie sprzęgło, wrzuć pierwszy bieg. I teraz tak, jedna ręka na kierownicy, druga prawa ręka już na tym hamulcu. Wtedy sprzęgło przytrzymujesz i spuszczasz tylko hamulec. I spuszczamy do dołu. Super. Super, super. I tu w prawo kierunek, zrobimy kółeczko i zrobimy jeszcze raz. Pojedziemy gdzieś później na jakąś wyższą górkę, bo ta tu jest troszkę, trochę mała.
O, to, to, to tutaj. No.
Można powiedzieć, że niezauważalna.
Delikatnie. Jeszcze nie. I ciach, spuszczamy. Super. Tak jest.
W następnej części Kaja i Paweł ruszą w miasto. Zobaczycie ważne punkty trasy egzaminacyjnej w Łomży oraz poznacie wiele praktycznych zasad, przepisów i skrzyżowań.
Jeździsz Kia Rio? Na egzaminie też będziesz jeździła żółtą Kiją Rio. Uważamy. I tędy wyjeżdżamy na trasę egzaminacyjną.
Kaja i Paweł zdążyli spędzić ze sobą trochę czasu. Teraz czas na zasady ruchu drogowego w praktyce. Pojadą na przykładową trasę egzaminacyjną w Łomży, a Paweł zwróci uwagę na ważne szczegóły.
E, Teraz takie pytanie.
Tak, przesuwamy.
Mogę stanąć na pasach, bo większość w Polsce niestety musimy stanąć.
Możemy stać na przejściu, jeżeli tak, dokładnie. I tutaj stop. Jedyneczka, powtarzam. I jak ktoś mrugnie nam światłami lub machnie ręką, wtedy korzystamy z uprzejmości. O, tak jest.
Dobra, korzystam z uprzejmości pana.
Pan nam machnął i delikatnie. Super. Ja mu mrugnę jeszcze awaryjnymi. O tak. Na egzaminie tylko mówisz, że korzystasz i jedziesz, tak?
Z uprzejmości.
Tak, i nic tam nie machasz ręką, nie włączasz, nie włączasz awaryjnych, żeby podziękować, tylko jedziemy.
Nie, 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 no.
No, troszeczkę delikatniej. Tutaj uważaj, żeby skrzyżowania nie zostawić. Możesz się nawet zatrzymać. Zatrzymaj się tutaj chwilkę, stój. O tak, i pan sobie przejedzie. I wtedy my pojedziemy. Już, tak, już bieg jest. Dobrze. Więc pamiętaj, że w korku nie można zostawiać skrzyżowań.
Mhm.
Mhm.
Pod górkę to tak stałem.
Tak, jak nie chcesz, żeby tobie auto się cofnęło, to możesz, trzymając hamulec, unieść, zobacz, unieś sobie delikatnie sprzęgło i zobaczysz tam na obrotomierzu, unieś troszkę.
Mhm. Operować z, y,
O dobra, i tu trzymaj sprzęgło, puść tylko hamulec, a sprzęgło trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. O, widzisz?
tak.
Czyli podnios- podniosłaś sobie sprzęgło do połowy i dokładnie, i dzięki temu auto nam się nie cofnęło do tyłu.
I teraz lekki gaz mogę dać.
I na najbliższym skrzyżowaniu w prawo, tutaj masz znaki, droga z pierwszeństwem, pokazuje, że za chwilę będzie w prawo skręt.
Mhm, pierwszy bieg. Dobrze, dobrze, dobrze. I za chwilę zrobimy hamowanie do wyznaczonego miejsca.
Mhm.
Czyli zatrzymaj się teraz obok tego słupa, dobrze? Delikatnie zjeżdżamy bliżej prawej krawędzi i tak przy lusterku, a w szybie. O tak, troszeczkę może za daleko. Najlepiej, żeby on był tutaj widoczny.
Tak, okej.
Ok? Gdzieś w tym miejscu. Kierunkowskazu prawego nie trzeba włączać, bo on nie jest wymagany, ale jeżeli za tobą by jechały samochody, to wtedy dajesz prawy kierunek i wtedy informujesz inne pojazdy, że będziemy się na chwilę zatrzymywali, tak?
Mhm.
Dobra, pierwszy bieg. Kontynuujemy jazdę, rozglądamy się. O tak. I tu najlepiej jechać sobie drugim biegiem, ponieważ tak jak widzisz, tu będzie zakręt i wzniesienie.
Jest ostry zakręt. Tak.
I on potrzebuje trochę więcej siły na tym niższym biegu. O tak. Tutaj wola drogi, tu nie trzeba dawać kierunku.
Tak, krok po kroku razem z Kają i naszym instruktorem Pawłem będziecie mieli okazję poznawać najważniejsze miejsca, które przejeżdża się w trakcie egzaminu państwowego na prawo jazdy w Łomży. Zaobserwujcie po więcej dobrych i praktycznych rad, bo to nie koniec.
Więc było parkowanie, było hamowanie do wyznaczonego miejsca.
Mhm.
Za chwilę będziemy robili zawracanie z użyciem biegu wstecznego.
Okej.
Wjazd przodem, wyjazd tyłem, tak? Z wykorzystaniem infrastruktury drogowej.
Tempa nie zwalniamy. Jeśli chcecie zobaczyć najważniejsze elementy pojawiające się na egzaminie państwowym na prawo jazdy w Łomży, to dobrze trafiliście. Kaja jest coraz bliżej pozytywnego wyniku egzaminu, a pomaga jej instruktor Paweł.
Tam po lewej stronie taki pomarańczowy znak jest, widzisz?
Mhm.
Tam jest podjazd pod bramę i na tym podjeździe sobie zawrócimy, tak? Zwalniamy, dajemy lewy kierunkowskaz, rozglądamy się. O tak, i wjeżdżamy w taki sposób, żeby auto nam nie wystawało na drogę, a zmieściło się na tym podjeździe. I do końca nie jedziemy, stoimy w tym miejscu. Ok, dobra. Też warto przed wjazdem tutaj patrzeć, czy nikt na przejściu nie idzie.
Nie idzie.
No,
Dobra, i my będziemy lewo, jak to
tak. Tak, upewniamy się. Poczekaj chwileczkę.
idzie?
I cofając, wyjeżdżając tam na tą główną drogę, staramy się cofnąć na prawy pas, czyli na ten swój już, nie?
Więc też zobacz, nawet widać to w lusterku, że ta droga jest od razu za, za zderzakiem. Mocno w prawo koła na, do końca. O tak, rozglądamy się w lusterka i przed siebie. I wystarczająco. Super. O tak. Tak wykonujemy ten manewr, żeby nikomu nie utrudnić przejazdu po, po tej drodze głównej. I w prawo na skrzyżowaniu. Tutaj też ostrożnie.
Tak,
Troszkę zwolni. I taki ciasny zakręt jest.
przejście też dla pieszych.
Tak, tak, tak. O, tak, super. I ile tu możemy jechać?
trzydzieści na godzinę.
Tak, i to jest, zobacz, w takim białym kwadracie, więc to się nazywa do znaku odwoławczego.
Czyli do, czyli że do,
To się nazywa strefa ograniczonej prędkości. Czyli całe osiedle może być objęte tym ograniczeniem. Tutaj ten granatowy Opel już nam wystaje kołami na nasz pas ruchu.
więc mija.
Oczywiście lusterko lewe, upewniamy się, kierunkowskaz. Tak, zachowujemy bezpieczną odległość i później prawym kierunkowskazem wracamy na swój pas. Dobrze. Koniec strefy trzydzieści. Stop. I skręcamy w lewo. Nie zatrzymujemy się przed znakiem, tylko przed linią bezwzględnego zatrzymania, czyli na krawędzi naszej jezdni. Rozglądamy się i czekamy. Oba pasy muszą być wolne. Przepuścimy z prawej jeszcze tę Toyotę. Dobrze. Jeszcze na prostych kołach, jeszcze na prostych i teraz zaczynamy kręcić. O tak, tak bardziej po kwadracie, tak żeby nie, nie ścinać zakrętów, dobrze? Jeżeli autobus miałby kierunkowskaz, to musimy zwolnić i umożliwić mu wjazd.
To muszę go puścić. Ale jeszcze nie.
Dokładnie. Musi mieć ten kierunek. To, to, to jest ten warunek, który też on musi spełnić.
Tak, tak.
Na najbliższym skrzyżowaniu w lewo, za przejściem dla pieszych.
Kolejny milowy krok wykonany. Wydawać by się mogło, że zima nie sprzyja nauce jazdy. Jednak uwierzcie, wielu kursantów, w tym Kaja, która przyjechała do Łomży z Torunia, dobrze wybrała.
Teraz będziemy, Kaja, szukali miejsca do zaparkowania skośnego po lewej stronie, więc zdejmij sobie nogę z gazu, daj lewy kierunek. O tak, i za tym granatowym Audi. A jest zajęte miejsce.
Więc wyłączamy, jedziemy dalej, tak? Tutaj patrzymy, nic nie ma.
Łomża to miasto z jednym z najwyższych współczynników zdawalności egzaminów na prawo jazdy. Dlatego Kaja zdecydowała się na jazdy doszkalające przed egzaminem, by poznać miasto. W tym odcinku skupimy się na ulicy Pięknej.
To będziemy po prawej parkowali, za tym, za tą Skodą srebrną, nie? To dawaj kierunek, sprzęgło, o, za czerwonym jest miejsce. Troszkę przyhamować. O tak, kręcimy, super. O tak, a wiesz dlaczego tobie zgasł?
Bo za szybko puściłam sprzęgło.
To też, ale nie zredukowałaś sobie biegu do pierwszego, nie?
Zapomniałam.
Daj sobie jedynkę. Dlatego staramy się z pierwszego biegu parkować. Prostujemy koła. Dobra, daj na luz i ręczny.
Okej.
Dobra, jest możliwość opuszczenia pojazdu z twojej strony też. Więc tak, kierunek super.
Aha.
Zwolnić i zredukować do jedynki, tak? Bo tak jak widziałaś, z tej dwójki, jeżeli zwolnisz, później już ta dwójka może być nieadekwatnym biegiem do tej prędkości i trzeba zredukować na jedynkę, ok?
Dobra.
Dobra. I parkowanie na egzaminie u nas w Łomży przeważnie będzie tylko przodem, w lewo, w prawo, prostopadle, czyli pod kątem dziewięćdziesięciu stopni lub skośne, tak jak teraz, w prawo lub, lub w lewo, nie?
Ja miałam równoległe i poległam.
No.
<laughs>
Znaczy, rzadko u nas się wykonuje parkowanie równoległe, ciężkie parkowanie, ale jest do zrobienia, ponieważ muszą być miejsce parkingowe, musi być dwie długości pojazdu egzaminacyjnego, a nie zawsze takie miejsce można znaleźć.
To jest ciężkie parkowanie w ogóle.
Nie?
A, a ja miałam, ja miałam taką sytuację, nie przy Wordzie.
Widocznie uważ gdzieś tam przy Wordzie
Stały właśnie dwa auta równolegle, tak, tak, tak i pomiędzy miałam.
i pomiędzy. Okej. Dobra, to kontynuujemy, bo tu jest droga jednokierunkowa, więc wyjeżdżamy tylko w jedną stronę.
Tylko ja nie mogę tego, o, nie wyczuć.
W prawo? O tak. I tam właśnie musi też R jak reverse i ten dźwięk ostrzegawczy.
K R to.
Dobrze. I kręcimy powolutku, powolutku, mocno kręcimy, mocno kręcimy. Stop. Sprzęgło do, do końca wciśnij. O tak. I też pamiętaj, żeby podczas cofania i wyjeżdżania z parkowania nie wymusić nikomu pierwszeństwa.
Tak, tak.
Okay? Bo też nie możemy wymusić.
Mhm.
Jak nic nie mówimy, to jedziemy prosto. I tutaj zobacz, masz ustąp pierwszeństwa i masz albo w prawo, albo, w, albo prosto właśnie.
Mhm.
Więc my jedziemy prosto i trzeba bardzo dobrze się rozglądać, ponieważ z prawej strony mamy parking i te auta zasłaniają tobie widoczność, więc tutaj ostrożnie.
Mhm.
O tak, można nawet się zatrzymać.
Mhm. Uważamy na ciągłą linię. I zawrócimy sobie po lewej stronie tutaj w najbliższym miejscu, dobra? O, tutaj zobacz. Daj kierunek. I postaramy się bliżej tego drzewka. Bliżej prawej strony. O tak. Troszkę w lewo teraz dokręć i hamujemy. O, tak.
I teraz?
Zawracamy. Mhm. Lewa, prawa strona. Już mocno w prawo koła kręcimy do końca. O tak, sprzęgło wciskamy do końca. Tak jest. Super. Powoli, powoli. Tutaj na skrzyżowaniu nakaz skrętu w lewo, więc koniecznie trzeba będzie dać lewy kierunkowskaz. Dobrze. No, przed nami egzamin właśnie pojechał. Takie żółte i mają naklejki z tyłu. Egzamin. My tutaj w prawo na skrzyżowaniu pojedziemy. Uważamy na pieszych. I tutaj dwadzieścia na godzinę do skrzyżowania lub znaku odwoławczego.
Uważajcie, by piękna na egzaminie nie stała się waszym koszmarem. To jednak nie koniec, ponieważ w kolejnym odcinku instruktor Paweł pokaże Kai kolejne ważne miejsca w zaśnieżonej Łomży.
Światełka.
A no tak.
Tak, żeby nas było widać o tej porze. Mhm. Tak. I w tamtym kierunku jedziemy.
Egzamin państwowy zbliża się coraz większymi krokami. Kaja szlifuje swoje umiejętności, poznając dokładnie Łomżę, a instruktor Paweł zwraca uwagę na miejsca, które mogą pojawić się na egzaminie. Opanowanie i cierpliwość to klucz w trakcie kursu na prawo jazdy.
Też zobacz, że jak już zaczyna się troszkę tak robić ciemno, to też widać światła.
Mhm.
Nie? Odbijają się. Czekamy. Czekaj, czekaj. O tak. I kręcimy do końca, do końca. Powolutku, powolutku, powolutku. Okay. I skręć sobie koła od razu w prawo, tak żeby wracać od razu na swój tutaj tor jazdy po prawej stronie. Na skrzyżowaniu w lewą.
Dobrze się upewnimy. Stój, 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 bo już troszkę za daleko. No dobra. Tam oni skręcają. Dobrze. Na najbliższym skrzyżowaniu w lewą, za przejściem dla pieszych, przepuszczamy auta jadące z naprzeciwka. Lewy kierunek, zwolnij, tu już tu. No już dobra, już jedziemy.
Aha, to jest, no.
Wyłącz kierunek, to pojedziemy w prawo. Dobra. Tutaj po prawej masz ustąp pierwszeństwa. Dobra, ale masz pieszych, uważaj. O tak. Też pamiętaj, że jak najbliższe skrzyżowanie, to właśnie szukać od razu. Nie, niekoniecznie, tak, ale niekoniecznie to będzie te największe.
No, no, nie, no, niekoniecznie dostępny.
To tutaj w prawo skręcimy, dobra?
Dobra.
Bo czasami jest tak, że troszkę zwolni, że wcześniej jest mniejsze skrzyżowanie, a później dalej jest takie większe i kursant patrzy na te większe, a wcześniej było poprzednie.
Aha. Wraca.
Nie zwraca uwagi na te poprzednie, no. Tutaj ostrożnie, będzie ciasno. O tak, troszeczkę do lewej, do lewej, tam w tamtą stronę. Tu z prawej już były te zaspy i był krawężnik. W prawo. To jeszcze raz będzie powtórka z rozrywki.
Nie mogę.
Dobrze, delikatnie, sprzęgło, o tak. Tam dalej, tam dalej, tam dalej, tak. Tam za tym przejściem, gdzie teraz ta dziewczyna przechodzi. Za przejście wyjeżdżamy, za przejście. O tak, przysuwamy się do osi jezdni, pamiętaj. I jak z naprzeciwka mamy wolne, skręcamy, uważamy tam na pieszych, też na ciągłą linię. Super. I tu jest wola drogi, bo tu nie ma żadnego znaku, że to jest skręt na skrzyżowaniu, czy coś w tym stylu. Bia- ta biała strzałka na niebieskim tle co oznacza?
Nakaz jazdy prosto.
O, i właśnie bardzo często mylony z, ze znakiem.
Yy, jednokierunkowo.
Dokładnie. Nakazy są okrągłe, a informacyjne kwadratowe, tak?
Okrągłe.
Na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Rozglądamy się na pasy i tam mamy znak stop. Tam dalej, przed linią bez, bezwzględnego zatrzymania stoimy. Dobra. Też poczekaj, poczekaj. Posłuchaj. Nie słychać kierunkowskazu. Tak. A wiesz, dlaczego odbił?
Bo za szybko palcem już zrobiłam, czy nie wiem.
Nie. Bo włączyłaś prawidłowo, skręciłaś koła w prawo i wyprostowałaś kierownicę.
I on...
I wtedy kierunkowskaz się odbija, nie? Patrzymy na znaki. Tak. No to kierunkowskaz, jeżeli mamy nakaz skrętu. Jakby ktoś z lewej strony nadjeżdżał, trzeba ich przepuścić i tutaj ostrożnie lewej strony się trzymamy, bo tam jest przystanek i mamy wjazd na rondo. Rozejrzyj się w lewo teraz.
Mogę.
No to gazu. I kierunek Warszawa. Tak jest. Ostrożnie na przejściu, bo z lewej strony ciężarówka zasłoniła. Tak. Dobrze, dobrze. W prawo. Uważaj z lewej, żeby ci panowie nie przechodzili. Zobacz, idą. Z jednego przejścia zeszli, od razu wchodzą tutaj na drugie. O tak. Przed przejecha- Zanim przejedziesz, lewa, prawa strona, rozglądamy się i dopiero ruszamy. Też pamiętaj, że jak jedni zejdą, to drudzy mogą zacząć wchodzić, tak? I jedziemy na razie cały czas prosto.
I to już koniec jazd doszkalających naszej kursantki. W następnym odcinku dowiemy się, jak Kai poszedł egzamin państwowy. Czy będzie lepiej niż w Toruniu? Zaobserwujcie po więcej, bo to wcale nie koniec. W tej serii to już ostatni odcinek Jazdy z Bocianem. Jego bohaterką była Kaja, która przyjechała do naszego ośrodka na jazdy doszkalające przed egzaminem w WORD Łomża. Jej instruktorem był Paweł. Kaja szybko doszkoliła swoje umiejętności. Nie zawsze było gładko. Kursantka musiała stawiać czoła wyzwaniom, zwłaszcza podczas trudniejszych warunków pogodowych. Deszcz, śnieg czy mokra nawierzchnia. Nic nie zatrzymało Kai w dążeniu do celu. Przyszedł w końcu ten dzień, dzień egzaminu. Kaja, mimo pewnych emocji, stanęła na starcie gotowa do walki jeszcze przed południem. Na placu sprawdzenie płynów i świateł oraz łuk i górka. Wszystko bezbłędnie, więc egzamin na mieście stał się faktem.
Emocje i błąd sprawiły, że pierwsze podejście okazało się negatywne. Pomimo porażki udało się podejść do egzaminu tego samego dnia wieczorem. Tutaj ponownie łuk, górka i wyjazd w miasto. Nadszedł sukces.
Wow, zdałam za drugim razem, jestem naprawdę mega zadowolona. Yy, także przyjeżdżajcie, próbujcie i jak najbardziej da się, tylko trzeba chcieć. <laughs>
Kaja pokazała, że siła determinacji i nauki z pasją prowadzi do zwycięstwa na drodze, a co za tym idzie, do upragnionego prawa jazdy. Jesteśmy z Ciebie dumni i do zobaczenia na drodze. A Wy zaobserwujcie po więcej, bo Kaja to dopiero początek.